W naszym klubie Skimondo wykorzystujemy trenażery narciarskie. Są w formie dużych bieżni, które mają kilka metrów szerokości i kilkanaście metrów długości. Bieżnia jest ustawiona pod kątem, ma regulowaną prędkość, jest wyłożona specjalnym dywanem, który zraszany daje możliwość poślizgu. Dzięki temu istnieje możliwość niekończących się zjazdów narciarskich po takim właśnie nietypowym stoku.
Do dyspozycji klientów czy kursantów jest zaplecze gastronomiczne, czyli barek. Są gry dla młodzieży, jeżeli czekają na rodziców. Jest wypożyczalnia sprzętu, czyli jakby w cenie wejścia zapewniamy cały sprzęt, począwszy od nart, przez buty, ochraniacze, opiekę instruktora. Szczególnie uczulamy na bezpieczeństwo i na dobrą zabawę.
Super zabawa, świetna, świetna impreza. Miejsce rewelacyjne dla młodych ludzi, dla takich nawet 60+. Fajni instruktorzy, no skutecznie można się nauczyć jeździć na nartach i na pewno technicznie dobrze. Świetne miejsce dla całych rodzin, dla dzieci, dla rodziców, miejsce spotkań, miejsce, nie wiem, rozrywki, takie rewelacyjne miejsce nauki. Instruktorzy mają wszystko pod kontrolą.
Polecamy Skimondo!
Yeah!